Dzień dobry, witam Was serdecznie wszystkich zgromadzonych przed monitorami, telewizorami, smartfonami i innymi tego typu urządzeniami. Słuchajcie, dzisiaj jadę wokół komina, że tak powiem. Troszeczkę dalej niż wokół komina, nie będzie to daleko. Będzie to Zalew Przeczycko-Siewierski. Zrobimy sobie taką pętelkę i wracamy z powrotem. Dzisiaj mamy 1 listopada, Wszystkich Świętych. Nie jadę na groby dzisiaj, ponieważ wiadomo, jaki będzie ruch uliczny i samochodowy, więc dzisiaj musimy zachować ostrożność i jechać ostrożnie. No to śmigamy dzisiaj Rometem Boreasem. Pora taka, a nie inna, więc jedziemy. Dzisiaj dosyć wietrznie.
Jak widzicie, dosyć wieje dzisiaj, ale to nie jest powód, żeby zrezygnować z jakiejkolwiek wycieczki, dlatego że nie mam daleko, to jeszcze akurat na 2-3 godzinki taki wyjazd będzie fajny w jakieś odległe miejsce od ruchu drogowego, aczkolwiek tutaj tą drogą, co tutaj jadę krajówką, to muszę przejechać te około 15 km, ale później będzie tylko lepiej. Co chciałem Wam powiedzieć? To chciałem Wam powiedzieć, że no nie zawsze film się udaje tak, jak człowiek chce. Przedostatni biwak, gdzie sprzątłem graty i wróciłem do domu, wiele komentarzy było właśnie takich, że spanikowałem, że źle rozłożyłem tarpa, hamak i tak dalej, i tak dalej. Zdaję sobie z tego sprawę, także dzięki za te komentarze pozytywne, negatywne. Owszem, mogłem to zrobić dużo lepiej, oglądałem dużo filmów, jak się rozkłada taki sprzęt biwakowy. No natomiast nie jest to główny mój noclegowy bagaż, że tak powiem, na biwaki. A że podróżuję mało na biwakach, więc próbowałem hamaka i tarpa, no nie wyszło. Przepraszam. Owszem, powinienem to rozłożyć dobrze, aby wszyscy widzieli, jak to się prawidłowo rozkłada. Także z góry przepraszam i mam nadzieję, że takie pierdoły u mnie się nie powtórzą, a bynajmniej będę się starał jakoś to niwelować i sądzę, że chyba nie będę moich błędów pokazywał. Aczkolwiek czasami warto, bo ktoś się może na takich samych błędach uczyć i bynajmniej będzie widział, jak to wygląda, jak człowiek źle wszystko zrobi. Tyle gadania, jedziemy dalej. Całe szczęście za kilkanaście chwil opuścimy tą ruchliwą drogę 78, bo dosyć nieciekawie się jedzie. Nie ma za dużego w sumie ruchu, ale zawsze to jest coś, co wolałbym unikać. Nie gadam tutaj przez ten odcinek drogi z wiadomych względów, także za chwilę będziemy wbijać już w fajniejsze miejsce i spokojniejsze. A tymczasem zasuwamy.
A co spożywam podczas jazdy, bo nigdy Wam nie mówiłem, co mam w bidonach. W bidonach, słuchajcie, przeważnie mam izotronik, ale własnej produkcji, czyli woda, cytryna, sól i miód. To jest najlepsze na upały, a tak jak teraz na przykład taka pogoda chłodniejsza, no to mam wszelkiego rodzaju multiwitaminy musujące, magnezy, elektrolity. Rzadko woda, a jak będzie już naprawdę dosyć zimno, no to bierzemy jakiś dobry termos i gorący napój typu herbata. Skręcamy na Wojkowice Kościelne w ulicę 21 stycznia i już mamy tutaj dosyć fajną, spokojną okolicę. I będziemy zaraz przy zalewie.
Odbijamy.
Teraz tutaj na lewo tabliczka Boguchwałowice, ulicę Nadbrzeżną i zasuwamy tymi pięknymi, spokojnymi drogami. Dojechałem nad zalew, więc chwilkę tutaj wjadę, a resztę postaram się w miarę możliwości objechać. Czy mi się to uda? Zobaczymy. Nigdy, słuchajcie, tędy nie jechałem. Pierwszy raz będę jechał, aczkolwiek miałem i mam blisko. Jak widać, dużo takich domów turystycznych tutaj przy samym zalewie jest. Także nawet gdyby ktoś chciał sobie tutaj wynająć pewnie domek na jakiś weekend albo i dłużej, to sądzę, że znalazłby tutaj dla siebie, oczywiście w niewygórowanym standardzie, miejsce i nocleg dla siebie w pobliżu wody. Staram się przejechać, słuchajcie, w miarę blisko zalewu, ale niestety tutaj połowa rzeczy no to jest zagrodzonych, nie ma przejazdu, no i tereny prywatne, także no niestety No ale próbować zawsze warto. O, fajne miejsce nawet znalazłem. Tuż przy wodzie. Ścieżka jest. Także wjedziemy. Bardzo ładnie, sympatycznie, elegancko. No powiem wam, dosyć, dosyć. Tu jest nawet jakaś ścieżka, nie wiem, czy ona będzie przejezdna. Tam oczywiście wędkarz wędkuje, nie będziemy mu przeszkadzać. Troszeczkę zobaczymy z tej strony, jak to wszystko wygląda. Tak jak widzicie z tyłu bardzo piękny widok na zalew Przeczycko-Siewierski, a ja spróbuję takim single trackiem przejechać zamiast asfaltami aż do tamy. Zobaczymy, w którą to stronę. Widzicie, no ścieżka jest jaka jest, ale spróbujemy właśnie przejechać blisko wody. No to próbujemy sił. Jeśli się nie uda, no to asfalt. Spróbujemy sił. Zobaczymy. No, droga dosyć będzie chyba ciężka, ale tutaj widzę wydeptane jest, więc dosyć, dosyć to może być ciekawa podróż. No, kurde, nie spodziewałem się takiego obrotu sprawy. Single tracki eleganckie przy wodzie. Musimy uważać, żeby tylko nie wpaść gdzieś do wody. No ale super sprawa. O kurczę, nawet widzicie tory do zwodowania łodzi. Elegancko przejdziemy. No i powiem wam, bardzo przyjemnie i fajnie tutaj jest. Dobra. Jakieś takie nawet boczne miejsce może znajdę do biwakowania gdzieś tutaj w tym rejonie. Może nie z tej strony jak teraz jadę. No ale gdzieś w pobliżu może by się coś znalazło. Dobra, zaraz wjedziemy tam. Sądzę, że na tamę przejedziemy i pojedziemy tam, tam daleko, daleko i objedziemy całość. Wejdziemy po schodach i zobaczymy widok z tamy. Proszę bardzo. Piękny, fajny widok. Możemy przejść chwilę. O, i zobaczymy tutaj.
Elegancko. Wjechałem na jakiś ośrodek wypoczynkowy, słuchajcie. Nielegalnie chyba, wszystko zagrodzone. Troszeczkę nie tędy droga. Postaram się stąd wyjechać. O, jest nawet brama, więc spokojnie mogę opuścić teren, żeby mnie nikt nie spierdzielił. Jedziemy sobie dalej. Duży parking, a my podążamy wzdłuż zalewu, który jest tam. Bardzo sympatyczna, powiem wam, wycieczka, bardzo spokojna w okolicy domu. A pogoda, słuchajcie, już się zmienia. Już czuć chłodek, nie to co ostatnie temperatury były około 20 stopni, no i faktycznie to powietrze było cieplutkie. Teraz jest dosyć już chłodno, ciepła kurtka, jak widzicie, założona i jest w sam raz. Pod spodem krótki rękawek. Muszę dosyć uważać. W sumie nie wiem, którym teraz jechać. Czy tu, czy tu. Nie wiem, czy tu jest droga jakaś. Zaraz sprawdzę. Ale chyba tutaj raczej nie ma. Jest dzikie jakieś miejsce. Podjadę, zobaczę. Raczej tej trasy nie ma, więc będę musiał się cofnąć. No chyba, że coś znajdę. Nie, raczej nie ma. Jakieś dzikie miejsce tylko jest. Dosyć ciekawe, ale tak jak powiedziałem, wszystko jest tutaj dosyć uczęszczane, więc zobaczcie, nawet jest miejsce na ognisko, ale zawsze ale. Niby miejscowa byłaby fajna, natomiast no, ludziska są wstrętni i nie umią po sobie posprzątać nawet tak prostego tutaj worka, który leży, i butelka plastikowa, świntuchy i tyle. A miejsca dzikie, naprawdę zobaczcie, jakie cudowne. Naprawdę jest super. Szanujcie ludziska takie miejsca, bo naprawdę później przyjedziemy, czy ja, czy wy, czy ty, czy ona. No i będziemy musieli po was niestety ten syf sprzątać. Każdy po sobie niech posprząta. Pewne... O kurde! Właśnie widzieliście? A, gleba by była zaliczona. Wpadłem w krzaki, <laughs> ale rychło w czas uratowałem się. Pod liśćmi, zobaczcie, sam piach. Byłaby gleba zaliczona. Całe szczęście udało się. A tutaj no No muszę szukać drogi, bo jest dosyć nieprzejezdnie. Czasami, jak widać, jedziemy pewnie, a tu nagle niespodzianka. Dobra, muszę jechać tam albo tam, nie. Zarąbiaste miejsce wyczaiłem, kurde. Drzewo piękne, kurde. No i widok. Ale polana, słuchajcie, kurde, miejscowa. Na ogień jest miejsce. No ktoś tutaj na pewno już się bawił, bo drzewo jest i miejscowa super jest. Chwilę sobie tutaj stanę. No, powiem wam, bardzo fajnie, bardzo przyjemnie, mega super. Coś na hamak byście znaleźli na pewno, jakieś drzewa, ale z namiotem to powiem wam, klasa, po prostu klasa. I to drzewo mega zarąbiaste, duże, super, nie? I zobaczcie. Chętnie bym wypuścił tutaj drona. No może mi się uda chwilę, zobaczymy. Pięknie. No to polatane trochę, słuchajcie, jestem w strefie koło lotniska, więc za wysoko nie latałem. Miałem zakłócenia na aparaturze, więc tyle, ile żeście zobaczyli z tego, to zobaczyliście, a my jedziemy dalej.
Dosyć ciężko się jedzie po takich liściach, nie wiedząc, co jest pod liściami, więc no trzeba naprawdę dosyć uważać. My zaraz tutaj gdzieś będziemy odbijać i kręcić dalej.
Teraz już kilometr.
Zrobiłem nawrót i zataczam pętlę, więc w kierunku domu już się kieruję. Także może jeszcze Wam coś pokażę, a jeśli nie, no to zostanie to już dla mnie ten las, te liście i jeszcze jakieś może widoki. Bo co mogę Wam jeszcze pokazać? Pokazać Wam mogłem to, co chciałem, czyli Zalew Przeczycko-Siewierski.
No i taka trasa, jaką widzicie, pierwszy raz nią jadę, więc jest dosyć fajna. Wjechaliśmy na dosyć fajną drogę polną, więc zasuwamy sobie teraz. Troszkę pod górkę i troszkę ględzenia, bo ostatnio mówiliście, że nic nie mówiłem, więc teraz proszę słuchać i się nie denerwować z tego filmu. <laughs> Jedziemy fajnymi drogami.